Witam na kanale Agata B. od Kuchni. Dzisiaj przygotujemy ciasto Red Velvet. Składniki: 2 1/4 szklanki mąki pszennej tortowej, 370 gramów. Mąkę wcześniej przesiałam. 120 gramów masła, jedna niepełna szklanka 200 gramów oleju rzepakowego, jedna niepełna szklanka 200 gramów maślanki, 1 1/4 szklanki około 275 gramów cukru drobnego, 3 jajka, 1,5 łyżki 15 gramów kakao, pół łyżeczki 3 gramy soli, 2 łyżeczki octu winnego, około 6 gramów. Ocet podzieliłam na dwie części. Jedna łyżeczka 6 gramów sody, również podzieliłam na dwie części po 3 gramy. 2 łyżeczki około 10 gramów ekstraktu z wanilii. Czerwony barwnik spożywczy w żelu. Będziemy potrzebować około 2 łyżeczek. Wszystkie składniki powinny być w temperaturze pokojowej. Zaczniemy od przesiania do mąki kakao i soli. Suche składniki mieszamy. Kakao do tego ciasta dodajemy, żeby podbić, wyostrzyć kolor. Włączymy piekarnik, żeby nagrzał się do temperatury 175 stopni. Masło ucieramy z cukrem do czasu, aż dokładnie się połączy. Dodajemy po jednym jajku, po każdym miksujemy do czasu, aż się wchłonie. Po dodaniu ostatniego jajka miksujemy, aż masa będzie biała, puszysta i cukier rozpuści się w masie. Proszę nie przejmować się tym, że masa może mieć konsystencję delikatnie zważoną, bo ma takie prawo. Dodajemy ekstrakt z wanilii, olej, maślankę i miksujemy tylko do połączenia się składników. Do masy dodajemy w 3 porcjach suche składniki. Delikatnie łączymy na najniższych obrotach. Dodajemy barwnik i miksujemy tylko do połączenia się.
Teraz będziemy już pracować tylko łopatką. Dokładnie wymieszamy. Ponieważ będę piekła dwa blaty, ciasto podzielę na dwie równe części. Można podzielić na oko lub odważyć. Wychodzi po około 650 gramów ciasta na każdy blat. Przygotowałam tortownicę o średnicy 23 cm. Po wymieszaniu octu z sodą i dodaniu do ciasta musimy szybciutko wymieszać, przełożyć do tortownicy i od razu wstawić do piekarnika. Dlatego też dzieliłam sodę i ocet, ponieważ mam tylko jedną tortownicę o tej średnicy. Przekładamy do tortownicy, równomiernie rozprowadzamy, zrzucamy z góry troszeczkę, żeby wszystkie pęcherzyki wyleciały. Jednocześnie wyrówna to górę ciasta. Wkładamy do piekarnika. Środkowy ruszt, góra, dół, 175 stopni. Pieczemy 30-35 minut do suchego patyczka. Zostały 4 minuty, ale ciasto wygląda na ładnie wyrośnięte. Sprawdzamy. Patyczek suchy. Wyciągamy. Pozostawiamy do delikatnego ostygnięcia i przełożymy na kratkę, żeby całkowicie wystygło. Będziemy przygotowywać drugi blat. Ciasto wystygło. Przygotujemy krem. Składniki: 500 ml śmietanki 30%, 250 g serka mascarpone, 250 g serka typu Philadelphia, 4 łyżki cukru pudru. Śmietanka i sery powinny być bardzo dobrze schłodzone. Najpierw miksujemy przez około pół minutki samą śmietankę, dodajemy cukier puder i miksujemy do czasu, aż śmietanka zgęstnieje. Miksujemy na najwyższych obrotach. Śmietanka ubita. Sery łączymy ze sobą, mieszamy, dodajemy porcjami do bitej śmietany. Miksujemy na najniższych obrotach tylko do połączenia się składników.
Krem wkładamy jeszcze na chwileczkę do lodówki i będziemy przygotowywać ciasto. Blaty są, tak jak widać, równiutkie, ale potrzebujemy troszeczkę ciasta na to, żeby zrobić posypkę, więc zetniemy z góry dosłownie po pół centymetra. Przełożymy na docelową paterę, na której będziemy nakładać krem. I drugi ścinamy tak samo. Blaty są gotowe. Tutaj na talerzach mam dwa wierzchy, które ścięłam, ponieważ chcę przygotować to w formie tortu ciasta na walentynki. Wytnę serduszka. Odkładamy na chwilę na bok. Pozostałe ciasto kruszymy na posypkę. Wszystko mamy przygotowane. Wyciągamy krem. Ciasto jest wilgotne, nie wymaga nasączania, ale jeżeli ktoś lubi jeszcze bardziej wilgotne, to oczywiście można delikatnie nasączyć. Wykładamy około 1/3 kremu na dolny blat. Tak jak widać, krem ładnie zastygł. Rozsmarujemy równomiernie. Może delikatnie wystawać za brzegi, ponieważ będziemy też smarować boki. Układamy drugi blat, odwracając płaską częścią zapieczoną do góry. Delikatnie dociskamy. Pozostałą częścią kremu smarujemy wierzch i boki. Ciasto przełożyłam już kremem, otynkowałam boki. Możemy dekorować. Wiadomo, dekorujemy według własnego uznania. Posypkę przykleję na boki. Nadmiar posypki pędzelkiem zmiatam do miseczki. Boki mamy udekorowane. Będziemy dekorować górę. Wkładamy przynajmniej na 2 godziny do lodówki. Ukroimy i zobaczymy, jak wygląda w środku. Tak ciasto wygląda w przekroju. Blaty są równe pomiędzy śmietana, krem, na wierzchu serduszko. No to co? Próbujemy. Jak dla mnie ciasto jest wystarczająco wilgotne, nie wymaga nasączenia. Połączenie z kremem, z dodatkiem sera Philadelphia czy innego serka, które jest delikatnie słone, dodaje smaku. Po prostu jest to idealne połączenie.
Krem rozpływa się w ustach. Jest super. Naprawdę. Muszę to skończyć, bo nie mogę się oprzeć. Drugi kawałek ukroiłam. Zabieram. Oczywiście nie dla siebie. Ktoś mi pomoże. Smacznego. Do zobaczenia przy następnym filmiku. Nie wiem, czy wiele zostanie. Pyszne.